Siemanero widzowie, z tej strony Pavliczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zareagujemy sobie, jak ludzie wkładają różne rzeczy pod prasę hydrauliczną i zobaczymy, jak te rzeczy zostaną zgniecione, jak zareagują, i życzę wam miłego oglądania. Okej, mamy jakiś bidon tutaj na pierwszą petardę. Jakiś bidon zgniatany pod prasą hydrauliczną. Okej. Ale wywalił się. To się wywalił się, został zgnieciony. Co to jest? Jakieś... Jakieś... nie wiem. O kurde. I kostka Rubika, yo! Tu mamy jakąś piłeczkę. O, ale satysfakcja, o! Ej, to jest ten Tomas, ten pociąg, o nie! Rip Thomas! <laughs> Thomas nie żyje, nie no. Jak się rozwalił! A to co to jest? Jakieś kuleczki. Dynia, pumpkin, no Halloween już minęło, ale... Ale tutaj najwyraźniej jeszcze chyba nie. W sensie jak nagrywam, to nie ma Halloween. Jak to wypłynęło, o kurde. Okej. To są jakieś gąbeczki. Co to jest, farba? Jakie... A to są gluty! O! O! Co to jest? Jakiś... Okej. Mamy jakąś pastę do zębów. Ale to będzie dobre. O, mega! Jakieś te kredki. Nie, jak to się nazywało? Jak to się nazywało? Nie wiem, nie pamiętam, jak to się nazywało. To. Jakieś flamastry chyba. To są takie flamastry albo jakieś kredki i inne takie, nie wiem. Świeca! O kurde. O, ale wypłynął ten, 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 nie wiem jak to się nazywa nawet. Jakieś klocki. Okej. O, i kolejna świeca. O, ale się rozwaliła tym razem. W sensie, no tamto też się rozwaliła, ale ta została tak ładnie skruszona. Bezy! Jakieś kuleczki. One mają wodę w środku? Nie, chyba nie. No nie mają. Co to jest? Nie wiem, jakiś burak to jest? Chyba tak. O fu, to, o Boże, to wygląda jak jakaś krew. To źle wyglądało. O, kokos! Ej, ja nigdy nie jadłem kokosa w swoim życiu, serio. A chciałbym kiedyś spróbować, jak to ten, no oczywiście jakieś takie rzeczy. Ej, to jest plastelinowy słonik chyba. On z plasteliny ulepiony tak wyglądał. Chyba tak. Mamy jakiegoś stworka.
Okej. Okej, to jakaś figurka. Kolejna. Okej, nie wiem, z czego to jest zrobione. A tu takie klocki, ja się tym w dzieciństwie bawiłem, pamiętam, te klocki były mega. O! Fu, to wygląda jak jakieś glizdy. Ja. Budzik. O. Ej. To jest mój budzik, kiedy obudzi mnie o siódmej rano. Czekaj. To jest mój budzik, kiedy obudzi mnie o siódmej rano. Mhm. Jakiś... Co to było? Batat? Nie wiem. Kukurydza tutaj. Jo! O fu! Yy. No to co to jest? Nie wiem, jakieś mydło? Nie wiem. To nie mam pojęcia znowu, co to jest. Zielonego pojęcia to ja nie mam. Co to jest? Ale to wybuchło. Co to jest za stworek jakiś taki? Ja kojarzę skądś chyba. O nie! Jakaś piłeczka. Rycerz. Na niej pisało. Brokuły. O nie, to będzie złe. To będzie obrzydliwe. O fu. Okej, tu mamy jakieś, nie wiem. Zaraz, zaraz żygnę, serio, zaraz się zżygam. Ja to skądś kojarzę, ale nie wiem, jak to się nazywa. O, jakie zarąbiste! Że jakieś, nie wiem, znowu nie mam pojęcia, co to jest. Ale fajnie wypłynęło. Tu mamy jakąś taką piłeczkę z gumek recepturek, to się chyba tak nazywało, nie? Nie mam pojęcia, wow. Co to jest? Ej, to jest... Nie mów, że to jest puchar. Nie, niemożliwe. No może to jest puchar, ale pewnie jakiś kupiony, nie wiem, ale fajnie został zgnieciony. Mamy jakąś... Yy... Nie wiem. A tu nie mam pojęcia znowu, co to jest. Okej. Kolejna świeca, dobra. O kurde.
O kurde. To jakieś takie, nie wiem, z literkami coś. Jakaś kuleczka. Jakieś, nie wiem, znowu coś z plasteliny. To chyba nie była plastelina. Co to było? I co, z czego to jest zrobione? What is that? What the hell? Co tu się dzieje? To jest jakiś papier, ale poniszczony mega. Jakiś mokry papier, co to jest? Znowu jakieś płyty tu. Nie wiem. Yo. Co to jest? Jakieś kuleczki. Wow. Ale fajne. O nie, samochodzik. O. Jakaś glizda, fu. W sensie no zabawkowa oczywiście. Jakiś dinozaur? Co to jest? A to jest takie do zgniatania, jeśli to wylatują T T. O, to fajne. Co to jest? W sensie wiem, co to jest, ale nie wiem, jak to się nazywa. Świnka skarbonka. Nie. Jeszcze pieniądze. Zmarnowałeś pieniądze, chłopie. A nie, jednak je wziął. Jakieś sushi zabawkowe? Co? Ej, chyba, chyba tak. Co to jest? A to? Co to jest? What is that? Jakieś klocki. Okej, yo! Co to jest? Co to jest? Nie mam pojęcia. Jakieś coś takiego. Okej, jakieś takie kuleczki to są chyba. Znowu coś z tej dziwnej plasteliny. Nie wiem, czy to jest plastelina w końcu, czy nie. Świece! Oh my god! O, o, jakie to rąbiste! Tu mamy jakąś kuleczkę. Okej. Co to jest? Pepsi Max. Okej. Tu jest jakiś glut w środku. Okej, coś, jakaś świeca w dziwnym kształcie. Jo! Jeszcze ten dym jak się wydobył, tak fajnie. O, to jest znowu to do wyciskania takie.
Żołnierzyki! O! Pamiętam je z dzieciństwa. One są zarąbiste. Okej. Tu mamy jakąś plastelinę znowu? Co to jest? Chyba tak. Jakiś makaron wygląda trochę, nie? Wow! Samochodzik. A tu mamy jakiś... O, wybuchło. Co to jest? Limonka to jest? Ej, to jest chyba... Nie wiem, co to było. Jakiś, jakaś ciężarówka zabawkowa. Marchewki! Ja nie mogę. O, fuj! Yy, co to jest? A to jest jakaś... Nie wiem. Sałata, kapusta, co? Kuleczki, ba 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 bam. Okej. To nie mam pojęcia, co to jest. Co to jest? Okej. To jest znowu coś z tej dziwnej plasteliny. Nie mam pojęcia, czy to jest plastelina. Co to jest? Jakieś flamastry. Albo kredki jakieś, nie wiem. Wow! Jakie mega! Jo! O kurde, jak wybuchło. Jakiś motor. Plastelina. Kolejna. Co to jest? A to jest do, do wyciskania znowu. No tak. Jo! Świeca. Dobra. Jakaś świnka, co to jest? Jakie dźwięki wydaje? Co to jest? Motor kolejny. No w sensie motocykl, co ja gadam, jaki motor. Świeca jakaś. Co to jest? Dziwne. To coś twardego, coś mega twardego.
O kurde! Co to jest? Jakiś creeper chyba. Znowu z tej dziwnej plasteliny. Czemu to tak wybucha? O, Pepsi Max znowu. Nie mam pojęcia, co to jest Pepsi Max. A bez cukru chyba, bo tam pisze na dole no sugar. O, jakiś papier. Kolejny. Yo! To jest papier? Nie mam pojęcia. Ja już nie wiem, co to jest. Jakaś zabawka makaronowa, czy co to jest? Nie wiem pojęcia. Ej, to jest jakiś gniotek chyba. Wybuchnie teraz. Nie no, myślałem. Znowu te klocki. O! O kurde. Jakie dziwne. Tu mamy jakąś zabawkę z jakichś kuleczek. No okej. Plastelinowa jakaś... Nie wiem, no nie wiem, nie mam pojęcia nawet, nie będę mówił plastelinowe, bo nawet nie wiem, czy to jest plastelina, czy co to jest. Nie mam pojęcia. O! Mamy koniec, dobra. Koniec! To było sto rzeczy pod prasą hydrauliczną. Dobra widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa!